Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Frywolitka. I ja dzisiaj założyłam specjalnie dla Was kolczyki wykonane metodą frywolitkową. Jeżeli komuś podobają się takie kolczyki, proszę dać znać, wówczas ja mogę wykonać filmik instruktażowy, jak je zrobić. A w dzisiejszym odcinku będziemy robić gwiazdkę na drzewko świąteczne. I przy okazji robienia tej gwiazdki nauczymy się również, jak zrobić oczka na łuku. I ja wykonałam również dla Was rysunek całego tego projektu, na którym znajdziecie dokładną liczbę parek, pikotków i oczek. I ten rysunek znajdziecie na moim blogu, a adres na mojego bloga znajdziecie pod filmikiem. A więc wszystkich zainteresowanych zapraszam do pracy ze mną.
A więc zabieramy się do pracy. W dzisiejszym odcinku będziemy robić e, gwiazdkę na choinkę, na święta Bożego Narodzenia. E, wygląda ona fantastycznie na, na choince. Myślę, że to jest fajny projekt dla początkujących. I dziś nauczymy się również, jak robić, zrobić oczko na łuku. Nauczyliśmy się w poprzednim odcinku, jak robić łuk, a w tym odcinku nauczymy się, jak robić oczko na łuku, które jest dodatkowym fajnym elementem. Nawleczemy sobie również koraliczki. Do tego projektu będziemy potrzebować trzydziestu koraliczków. Ja moje koraliczki zwykle nawlekam w ten sposób, że usztywniam sobie końcówkę nitki mydłem bądź klejem. Może być to klej super glue. Biorę go po prostu odrobinę, nakładam na nitkę, w ten sposób ona się usztywnia. Ta metoda jest dobra, zwłaszcza gdy mamy, gdy chcemy nawlec bardzo małe koraliczki. Nie wiem, czy tutaj już coś na tej nitce się znalazło. Czy ona już jest wystarczająco sztywna. Czyli nakładamy sobie tego kleju, jeżeli nitka się już usztywni, na tyle, Przycinamy lekko końcówkę, żeby była jeszcze bardziej ostra i możemy nawlekać nasze koraliczki. Ja już tu mam nawleczone większość. Będziemy potrzebować trzydziestu koraliczków. Koraliczki musimy nawinąć troszeczkę bardziej na czółenko. I y, zaczniemy od, od tego, że do, do naszego projektu będziemy potrzebować y, dwu, dwa czółenka. I ja mam tutaj y, czółenka z czerwoną nitką i z taką cieniowaną beżową. Ale możemy równie dobrze wziąć tylko jeden kolor. Ja myślę, że bardzo ładnie te gwiazdki wyglądają, jeżeli są one wykonane tylko białym kolorem. Mój biały niestety się skończył, więc wezmę sobie czerwony i ten, ten cieniowany beżowy. I ten pójdzie do środka. I zaczynamy od tego, że od, odliczamy sobie, jeżeli będziemy robić małe koraliczki, które będą wyglądać mniej więcej tak na tej gwiazdce, czyli będą to takie malutkie koraliczki w środku, to odliczamy sobie tych koraliczków na pierwsze, to, te, na pierwsze oczko będziemy potrzebować trzy, pięć, siedem koraliczków. I te koraliczki będą siedziały tutaj w oczku. Resztę koraliczków przesuwam, przesuwamy głębiej w czółenko i one zostają na czółenku. Zakładamy nitkę i zaczynamy robić nasze pierwsze oczko, które składa się, jak tutaj widzimy, z dwóch parek, później pikotek, następnie są trzy oczka, trzy parki, trzy parki, pikotek z dwoma koraliczkami, znowu trzy parki, pikotek, trzy parki, pikotek z dwoma koraliczkami, trzy parki, pikotek i dwie parki. Czyli zaczynamy.
Jedna, dwie parki, pikotek, trzy parki i przesuwamy dwa koraliczki z naszego sznurka do naszego pikotka. Pikotek, znowu trzy. Następny pikotek będzie miał trzy koraliczki. Tutaj robimy dosyć ciasno te pikotki, żeby te koraliczki nam nie latały, czyli pikotek będzie mniej więcej długości tych koraliczków. Zaciągamy, zachodzi nam taki oto mm, wzorek z koraliczków. Następnie znowu trzy i ostatni pikotek z dwoma koraliczkami. Też nie robimy go za długiego. Raz, dwa, trzy. Pikotek bez niczego. Raz. Nitka mi się znowu zaczyna skręcać. Dwa. I tutaj zaciągamy pierwsze oczko. Wygląda to w ten sposób. Uważamy, żeby nam się ten, ta końcówka nie zaplątała. I do tego oczka jest to ten element naszej pracy w środku. Będziemy dokładać łuk. Ta nitka musi być na y, czółenku, ponieważ będziemy robić na łuku to oczko dodatkowe. Dlatego potrzebujemy, żeby nitka była na czółenku. Odwracamy nasze oczko, dokładamy nitkę i będziemy sobie robić trzy parki i pikotek.
Znowu trzy parki i znowu pikotek. Znowu trzy parki. I tutaj zrobimy sobie tego maleńkiego, yy, maleńkie kółeczko na końcu naszej pracy. Czyli odwijamy nitkę z małego palca i zawijamy ją tak, jakbyśmy chcieli zrobić oczko, czyli zawijamy ją dookoła. I zaczynamy już robić tak normalnie jak oczko. Próbujemy do, dociągnąć jak najbliżej, żeby nie było tutaj przerwy. Dwie parki i pikotek. Dokładamy. Następny pikotek. Druga część parki. Znowu pikotek. Druga część parki. Pikotek. Druga część parki. Mamy już cztery pikotki, jeszcze jeden. Pikotek. Druga część parki i druga parka. Zacią- zaciskamy i wracamy do naszego łuku. Wychodzi nam taki malusieńki element i wracamy do naszego łuku, czyli znowu nawijamy nitkę na mały palec, ściągamy troszeczkę nasz łuk i zaczynamy drugą stronę, czyli trzy parki, pikotek, znowu trzy parki, pikotek i to już jest jedna parka, którą dociągamy, druga i trzecia. Czyli mamy nasz łuk z kółeczkiem na łuku. I teraz będziemy robić drugie oczko i będziemy je dołączać. Czyli w tym przypadku już będziemy potrzebować koraliczków trzy na górze i dwa z boku. Czyli pięć koraliczków. Przesuwam je sobie z czółenka. Znajdują się one w kółeczku. Reszta zostaje na czółenku.
I zaczynamy. Dwie parki, pikotek, trzy parki, dołączamy nasze drugie oczko między dwoma koraliczkami. Staramy się umieścić nitkę między dwoma koraliczkami w ten sposób. Przeciągamy czółenko od dołu, roz... zmniejszamy tą lupkę. Ładnie to wszystko znajduje się między koraliczkami i kontynuujemy trzy parki. Raz, dwie, trzy. Nasze pierwsze trzy koraliczki przeciągamy. Raz, dwa, trzy. Nasze kora- kolejne koraliczki przeciągamy. Raz, dwa, trzy. Pikotek i druga. I ściągamy oczko. I mamy już łuk z oczkiem oraz dwa oczka. I tak kontynuujemy aż do końca i ja wrócę, jak już będziemy mieć wszystko do końca zrobione i pokażę, jak złączyć i jak połączyć ostatnie oczko. Czyli zatrzymujemy się, będziemy robić tych elementów oczek, tych oczek w środku mamy sześć, czyli spotkamy się znowu, gdy będziemy mieć zrobiony, zrobione piąte oczko oraz y, łuk. Czyli będziemy razem robić ostatnie szóste oczko, połączymy je razem oraz zrobimy ostatni łuk. Czyli y, do zobaczenia.